Cześć wszystkim, z tej strony Neixon, jesteśmy dzisiaj po raz kolejny w Sims 4 w świecie Grace. Nasi bohaterowie aktualnie spędzają swój czas wolny, właściwie to powinni już zaraz pójść spać, ale spędzają swój wolny wieczór, wolną noc właśnie na siłowni, ćwiczą sobie, odprężają się i co to w ogóle jest? Dobra, już łapię, co to jest. Myślałem, że coś się ze ścianą stało, nie? Tak myślę, kurczę, co to jest? Kurczę, coś wystaje ze ściany, nie? Ale dobra, jest wszystko git. Dobra, ty może wiesz co, przestań biegać na tej bieżni. Widzę, że ci się bardzo to podoba, ale przydałoby się zrobić coś ambitnego dzisiaj. Na przykład super sprzedaż, trzeba zarabiać pieniążki, więc jak najbardziej proszę mi tutaj wszystko wysprzedawać, co tylko istnieje. Taylor odkrył, że pod jego łóżkiem mieszka potwór. Nie. Pryskaj potwora. Pomóż mu. A! Dobra, to nie pryskaj, już się zaprzyjaźnił, to okej. Okay. Caleb, Caleb, bo nam się zlew popsuł. Napraw zlew. Kto dzwonił? Miałem informację, że ktoś dzwoni, a nie mogłem odebrać. Dziwne. W ogóle właśnie weszła aktualizacja do gry, która podobno naprawia 150 błędów, więc zobaczymy, czy nam się nic nie zepsuje w tej grze tutaj właśnie, bo jeżeli 150 błędów jest naprawionych, to musi być chyba konkretnie, nie? <laughs> Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że naprawili takie najbardziej uprzykrzające grę błędy, jak na przykład to, co ja miałem z tymi dziećmi, bo to było upierdliwe, jak nie wiem. I się wręcz człowiekowi grać odechciewało przez te właśnie głupie błędy. Ugotuj coś dobrego nam. O, kary może być dla rodziny. Dobra, ty jesteś głodna, wiesz co, ty poczekasz na to jedzenie, więc pójdziesz sobie pisać książkę. Napisz książkę z gatunku biografia. Niech będzie biografia kolejna. Co? Czy ty zrobiłeś sobie tosty? Czy gofry? Życie prawie jak nowela. No idealnie. Co to jest autobiografia, czy co? Bo nam z tych Simsów to się robi taka trochę nowelka. Już. Czy ty nie miałeś gotować? Caleb. Gotuj. Miałeś ugotować curry. Chyba że jakimś cudem dzieciakom dałem.
Seek.
Nie. Caleb, coś ty zrobił?
Swinke. Sarif.
Nie mogę. No nie mogę po prostu, nie mogę. Teraz?
O, teraz podejdzie. Ale wcześniej tak się nie psuł. Halo. Nie właź, nie. Nie właź na lodówkę. Bo nie zejdziesz. Nie. Nie. Nie wolno. Nawet się nie patrz. Nawet się... No właśnie. Właśnie, przydałoby się wam w końcu zrobić te oświadczyny, wiecie? Zrobimy im w końcu te oświadczyny jak najbardziej, bo z czasem trzeba. Dobra, dzieciaki jak wstaną, wezmą sobie po porcji tych gofrów. Znowu ci się ząb rusza? No nie, smutne, co się stało? Płakać mi się chce.
Dermyaru Avodesh.
Nie, chcę przebrać się w niedźwiedzia, nie. Nie, Caleb, nie.
New.
Czy Taylor, nie. <laughs> Taylor, przestań. Nie bądź misiem. Mi się to nie podoba. Jemu też się ząb rusza? No przestańcie, sprzedaj wydawcy. O, to masz w ogóle dwie książki. Wydasz jeden w subtemie. To jedzenie. Pochwal. Rozmawiaj o przypadkach pojawienia się lisów. O nie, to też nam się popsuło. Caleb, napraw. A później pogadasz sobie z twoim tym dzieciaczkiem. Czemu to znowu zepsute? A, on nie da rady tego naprawić, bo przecież był zamknięty tam. Jakbym wam taką randkę dziś zrobił na przykład? Co? No to by było spoko. Weź się... Weź pójdź spać, wiesz? Odpłyń sen. No to młodzi nam to zostaną. Ogólnie tobie trzeba by było zrobić większą relację, zaprzyjaźnić się z dwójką dorosłych. No to rodzice akurat.
Oh, Darza.
Więc tu by się przydało ogarnąć. Z trójką innych dzieci. Pójdziemy na plac zabaw. Taylorem i Jamesem.
Oh.
<clears throat> Tak myślę. Dlatego idziemy mapa i pójdziemy sobie na plac zabaw do Wierzbowej Zatoczki i spróbujemy zaprzyjaźnić się z jakimiś dzieciakami, które tam się pojawią. Obstawiam, że tam będzie najłatwiej znaleźć, bo to jest miejsce, gdzie jest właśnie plac zabaw, więc stwierdzam, że to tam będzie najszybciej, nie? Chodźcie w dwójkę. Nie bierzemy rodziców dzisiaj, rodzice mają do pracy iść, więc no, trzeba zarabiać pieniążki. Bo inaczej nie damy rady. Nie pociągniemy tak długo. Dobra, czy są tu... O nie, to jest ten mój misiek. A nie, ja go chyba tu postawiłem dla zadania tylko. W ogóle co to za technologia, że mają takie ziejące dymem, kurczę, armaty. To jest ciekawe. O, mamy dziecko. Taylor, chodź. Ahoj tam na lądzie.
Shuna.
Zaprzyjaźnij się.
You obey.
Rozmawiaj o zabawkach.
GB.
Pochwal szczerze.
Ooh, Exuna.
Opowiedz historię wyssaną z palca, to jest coś idealnego. Dziel się ekscytacją coś na dnia pirackiego chyba. O, kolejne dziecko. Ahoj tam na lądzie. Jaką w ogóle ma kurteczkę taką błyszczącą? W ogóle cała jest błyszcząca, ona jest jakimś gwiazdą czy co? No bądźcie bardziej, kurczę. Co ty tu robisz?
Ah, Istoba.
Emit jest dalej w grze?
Wixona.
Co to jest? Ludwika Feng.
Shurgna Peri.
Elżbieta Stachowicz.
Wingo zips, Wingo zips, Wingo bazulorn.
James, to nie są te święta!
Zips, Wingo zips, Wingo bazulorn. You're no, flea.
To nie są te święta!
To rape Dysonal.
Spokojnie. Aha, ona sobie już idzie? Nie, baw się jeszcze. Gdzieś tu poszedł. Mają tu zlew? A czy tam prysznic? Nie, nie mają prysznica niestety. O, kolejne dziecko jakieś. Ahoj tam na lądzie. Wszystkim dzisiaj. Ciężko będzie, ale trzeba poznać te dzieciaki, które dzisiaj zapraszał do domu i w domu będą mogli się, kurczę, zaprzyjaźnić lepiej.
Jazzo.
Narzekaj na rodziców, tak. Rodzice są straszni.
Nabalo.
Rozmawiaj o deszczu.
Oh, Gibbs.
Historię. Opowiedz historię grupie. Przygoda o rozbitku. Nie, wiem, że śmierdzisz. Nie ma tu prysznica, nie? Ale mogę zmodyfikować i dodać tu prysznic, wiecie? Ja tak zrobię. Zamiast dwóch, kurczę, dwóch kibelków zrobimy tu i prysznic, kurczę. Tak, modyfikowanie, kurczę, otoczenia. To jest coś, co po prostu dzieje się w normalnych warunkach. O, dwie kabiny prysznicowe. Dziękuję. O, i tu mogę jeszcze wstawić właściwie drugi kibelek. Obok. W miejscu publicznym. No, od razu lepiej. Jak się już umyję, to kurczę od razu bardziej się chce. O, jakaś kolejna osoba do poznania. Jak ty masz na imię? Zbigniew.
No.
To jest chłopiec? Zbigniew Landgrab w ogóle, czaicie? Oni mają syna nowego. <laughs> Dobra, to mnie w sumie zszokowało, ale czekajcie, to na pewno chłopiec? Czy po prostu imię się źle wygenerowało? Bo wiecie, to włosy mi strasznie nie pasują. Jaki w ogóle, jaka mina.
Dummies.
<laughs> Psychopaty.
Dim that's so.
Jak kojarzycie ten film, nie film, to był chyba serial Mean Girls, czy film to był, nie pamiętam już. Ale tam był taki motyw, że ubierały się na różowo chyba w środy czy w czwartki.
Wazo.
Wednesday, tak, to chyba Wednesday był. I właśnie Zbigniew daje mi vibe'em tej takiej, no, tej głównej takiej blondyny. Ona Regina się nazywała chyba?
O, motoryczne zdobył jakimś cudem. Ale nie mogę, kurczę, kompletnie nabić tych dzieci, kurczę, żeby się ten przyjaźnił. To jest straszne. Narysuj dwa obrazki. Zostanie zainspirowanie. Też trzeba będzie to zrealizować. Baw się też w piratów. Dołącz do załogi, jest pełna załoga. Twierdzi, że Ryszard jest simoroślą. To jest w ogóle Ryszard? Ryszard Young. Kurczę, to trzeba by było zrobić taki jakiś plac zabaw, wam powiem. Ja gdzieś może znajdę na galerii czy pobrania. Wiem, że są teraz te place zabaw pewnie z tymi akcesoriami, co wyszły w tym dodatku ostatnim. Ale ja sobie powiedziałem, że ja w życiu nie kupię już tych dodatków, chyba że w końcu twórcy zrozumieją, jak duży błąd robią i jak bardzo żerują kasę i no. Chyba że znajdę to po prostu w przecenie 70% co najmniej, bo dla mnie nawet jak to jest na promocji 50%, to dalej uważam, że to jest za dużo jak na takie dodatki. Więc nie, już sobie powiedziałem, że ja na razie nie kupię żadnego. Nie, nie, nie. To w ogóle jacy muszkieterowie idą. Ja was w ogóle nie znam. Kim ty jesteś? Riku Tamura. Justin Delgato. Naoki Fukida. W ogóle wy jesteście chyba z tego otoczenia japońskiego, nie? Tak coś czuję. Tego słynnego otoczenia, co zepsuło grę. Teoretycznie, bo wszystkie prawie simy generują się z japońskimi nazwami. Chociaż teraz z tego co widzę, to widzicie, dzieciaki mi się pogenerowały z polskimi nazwami, co ciekawe. Marcel... Ćma? Cena. Okej. A ty? Kolejny landgrab? Jak widzę blond, to landgrab od razu mi się... No właśnie. I teraz kurczę, już domyślać się nie muszę. Wiecie co, trzeba kiedyś zobaczyć tych drzewo genealogiczne, jak tam mi się rodzina rozwinęła, bo mi się wydaje, że landgrabowie tylko dzieci se robią, nie? Ja nie wiem, skąd oni mają kasę na to wszystko utrzymanie. Znaczy, dobra, okej, rozumiem, bo oni przecież mają tą elektrownię tutaj przecież prowadzą i nam odbierają prąd, jeżeli nie płacimy rachunków, więc może stąd mogą sobie te dzieci produkować na potęgę. Ale ile można mieć, kurczę, dzieci? Ćwirowie też mają przecież, kurczę, syna chyba dodatkowego, nie? A kto wie, czy nie mają już kolejnego syna przypadkiem. Będę musiał w następnym odcinku zrobić rzut okiem na właśnie drzewo genealogiczne naszej gry, bo tu już się dzieją ciekawe historie po prostu do przeżycia. Więc wyciągnij tego zęba. Nie wiem, poproś o porady dotyczące pisania na klawiaturze, o.
Oh, Flero.
To musi być creepy w ogóle. Gadasz z chłopem, a chłop sobie wyrywa zęba, nie?
Choba.
Rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu.
Wanu.
Taylor, co ty robisz?
Blasho.
I pewnie ty stąd nie wyjdziesz, nie?
No właśnie, to jest to. Ja mam wrażenie, że coś się kurczę znowu psuje z tymi Simsami, bo widzicie, on jakimś cudem wszedł tam, ale już wyjść nie umie. A, głodni jesteście i zmęczeni. Zaraz wrócimy do domu, spokojnie, spokojnie. A właściwie już możecie iść do domu. Jeden z drugim. Do domu. Nowe dzieci poznane, macie jakieś tam, no, znajomości, więc pozapraszacie sobie te dzieciaki do domu, będziecie mogli się pobawić w domu, macie fajne podwórko, dużo miejsca. Trzeba będzie zbudować im te relacje w końcu, bo przydadzą się w przyszłości, nie? Mieć takie jakieś przyjaźnie, jakieś relacje, fajne kontakty z ludźmi. Wiadomo, że one zwykle umierają po okresie szkolnym, czy studiach, czy coś, więc no, niestety, ale tak się zdarza. Dobra, ty jesteś głodny. Proszę wziąć resztki. Proszę też wziąć resztki, bo nie wiem, czy nie jesteś czasem też głodny. On trochę mniej. Ale też może być głodny. Dobra. A ty z kolei kontynuuj portret. Musisz poćwiczyć to malowanie, bo ty kurczę, no to no nie zarobisz, no. No, jak nie wiesz, pracował ciężko na malowaniu. No. Caleb. O nie, on wziął kary. O nie. W takim razie tak. Ty już śpisz. Ty też powinieneś iść spać, wiesz? Proszę mi iść do spania. Odpłyń w sen. Ty z kolei, ty z kolei, ty z kolei będziesz mogła budować więź z pszczołami. Zbierz wosk. Nie! Tylko nie to. Nienawidzę, jak oni mają strach przed ciemnością. Ściąć na muszli. Czemu nie mogli go nazwać, nie wiem, przygotuj się do abordażu, czy coś. Zmieść się sól morską. No w sumie jutro możemy zrobić taką jakby imprezkę, nie? To wiesz co, może coś ugotujesz ty. Przygotuj wyżerkę. Coś się na jutro zrobi, na przykład ciasto ryżowe, o... Nie dla rodziny, czekaj. Przygotuj wyżerkę. Albo to i na przyjęcie. To teraz zaprosimy chłopaków, znaczy do chłopaków, kolegów ten i zrobimy taką jakby taką wyżerkę dla nich, żeby sobie mogli coś zjeść, nie? I się spędzić tutaj czas. Więc ugotuj to. Wyrzuć zepsute jedzenie. To do lodówki, to jest na jutro. Po coś tu przybiegł? Zobacz, co się dzieje. Aha, okej. No to jak idzie? Widzę, że jeszcze nie zacząłeś.
Piąty poziom. Jeszcze jeden poziom już miał. Będziesz miał tego. Awans. Dobra. Ona przestraszona, ale musi ciężko pracować. Dobra, jeszcze wiesz co, przygotuj. Ugotuj. Jabłcza? Może nie jabłcza. Coś takiego. Coś takiego dla dzieci bardziej. Chałka? Nie. Tęczowe brownie? O, tęczowe brownie. Na przyjęcie. <gasps> Coś ty zrobił! Tak się nie robi. Rozmawiaj o zdrowych związkach. Wychowawcze. Jeszcze może coś takiego prostego. Parówki w cieście. Z miętową mokką. Churrosy może, o. Churrosy. I to będzie git. Zrobisz jeszcze jedno danie. Już opryskałeś? To wiesz co, weź jeszcze pomaluj, dobra? Kontynuuj portret, a ty do spania. Śpi. Ty też powinieneś iść spać, a nie drzemnij się. Ja sobie wzięła porcję, no dobra. Trzeba spróbować, nie? Czasami. 9. poziom gotowania, to będzie miała na maksa. Dobra, jak to zrobisz, to weź to sprzątnij. I pójdziesz spać też. Do spania. Czy coś tu się zepsuło z tym obrazem? Ja mam wrażenie, że coś jest nie tak z obrazem, bo jest cały czas biały. O, lato. Super. To akurat idealnie. Teoretycznie szkoda, że w grze nie ma czegoś takiego, że jak jest lato, to nie ma szkoły kompletnie dla dzieci. Chyba że nie ma. Czekajcie, aż zobaczę. Nie, jest tylko weekend wolny. Ale szkoda, że tak nie ma, że wiecie, że w lato nie pracują w ogóle, coś nie uczą się. Nawet niech to będzie jeden tydzień chociażby, że mają cały wolny. Takie wiecie, coś a la wakacje. To było spoko. Bo może było fajnie zaplanować jakieś wycieczki, jakieś wyjazdy. A tak to trzeba brać jakieś wolne, jakieś inne cudaki, kombinować. <clears throat> Dobra. Kontynuuj ten obraz. Ja chcę wiedzieć, czy ten obraz jest w ogóle zepsuty, czy o co chodzi. Albo wiesz co? Wyrzuć ten obraz. I weź pejzaż namaluj. Bo mi się wydaje, że coś jest zepsute z tym obrazem. Zobacz, czy nie ma czasem rachunków. Weź poczta jest. Wszystko zabrała, ale co zabrała, bo ja nawet nie wiem.
Pokaż rachunki. Oh no. Ale za prąd i wodę płacimy mało. Najgorzej jest za parcelę, bo za parcelę samą płacimy prawie 9000, nie? <clears throat> Masakra. Ale jakoś to się przeżyje, nie? Czy coś. Dobra. Co ja jeszcze chcę? Zrób może jakiś napój. Lemoniadę. Wy już proszę wstawać. Ty, Ryszard Young, przyjrzyjcie się ze sobą. Skąd ty wiesz, Mikołaju? Znaczy, dobra, wiem skąd wiesz. Nieważne w takim razie. Caleb idzie do pracy, okej. Jak ty ogarniesz to wszystko, bo które to miał, ty miałeś, tak? Chyba te kontakty. Możesz zorganizować w ogóle przyjęcie takie, czy coś? Społeczne. Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli, o. Okej. I teraz tak, otwórzmy lodówkę. I wyłożymy tutaj całe jedzenie, jakie mamy. Yorkshire. Churrosy. Brownie. No. I możemy, że tak powiem, pobawić się z dziećmi. Dobra. Mam nadzieję, że przyjdą. O, przyszły już, dobra. Witam, witam, witam. Wszystkich. Rozmawiaj o szkole.
Franz or Shaw. Lofa.
Tutaj co?
Grana.
Narzekaj na upał. Żartuj o smarkach. Pogawędka, rozmawiaj o słonecznej pogodzie. Weź może porcję. Ty też może weź porcję. Co ty jesz? Nie jedz gofrów. Mama nagotowała tyle jedzenia. Zapraszam do... No. Do stołu tam. Brykaj. Poproszę o pohuśtanie się razem. O. Idealnie. Króliczek nawet tu jest, co siedzi. Proszę się, kurczę, jakoś zaklimatyzować, pobawić. Gdzie jest w ogóle trzecie dziecko? Trzeci gość. A tutaj, przy komputerze. Gra na komputerze, nie mogę. No dobra. No mam nadzieję, że chociaż coś zjecie, kurczę, wiecie? Nagotowane tyle jedzenia, nie może się zmarnować. Halo, kolego, gdzie jesteś?
One siedzą przy komputerze. Właściwie ty też wiesz co, poznaj te dzieciaki, bo jednak musisz jakoś, wiesz.
Yanka.
Co? Taylor się usmaży. Zmień strój. Na letni. Uff. Już się wystraszyłem. Gdzie jest ten ostatni dzieciak? Jak on tam miał na imię? Miał Young na nazwisko, z tego co pamiętam. Też przy komputerze. Wszyscy przy komputerach. No kurczę, no. Typowe dzieciaki w tych czasach. Wszystkie przy komputerze. Trzeba, kurczę, podbić wam tą przyjaźń, wiecie? Pogawędka.
Sarno Vosh?
Rozmawiaj o pogodzie. W ogóle Taylor, może Jolanta będzie twoją dziewczyną w przyszłości. To by było w sumie ciekawe, nie? Tak wiecie, muszę przyszłościowo myśleć o tych naszych bohaterach i Taylor z Jolantą może by odnaleźli wspólny język. Może. Zobaczymy. Trzeba by było ją bardziej poznać. Szkoda, że nie mogę ich zawołać na posiłek, kurczę. Bo to by było właśnie fajne, tak móc zawołać ich na jedzenie. Weź porcję, jesteś głodny. Specjalnie porobione są jakieś fajne potrawki, jakieś jedzonka. Musicie z tego korzystać. Dobra, te zaręczyny jednak poczekają. Do następnego odcinka. No już siedzą u Jamesa w pokoju. Przyjazne powitanie, wy się nawet nie znacie, tak? Z tym się znasz. Jakikolwiek popraw humor.
Chuba.
Podziel się pomysłem. On już musi iść? A nie, szkoda.
Oh.
No dobra. No to sobie z Zbigniewem, kurczę, się zaprzyjaźnisz chociaż. Co jest?
Yo.
Zawroty głowy.
Ah.
O nie! To kontynuuj rysunek. Dobra, skoro idą, to ja pozbieram to jedzenie, żeby się nie zmarnowało, się będzie jeszcze jadło w przyszłości. Może się zrobi jakąś imprezę po prostu większą, gdzie się zaprosi już oficjalnie te dzieciaki. W sumie to nie byłoby głupie, bo teraz Grace je poznała, to może je zaprosić, nie? I zrobić jakąś imprezkę taką większą. Na urodziny! Właśnie, przyszłe urodziny mają mieć niedługo. Tak, za 3 dni urodziny są. To na urodziny ich zaprosimy i zrobimy taką fajną imprezkę. Jedną wielką taką urodzinową. Bo to i Caleba urodziny, więc trzeba będzie pozapraszać wszystkich znajomych Caleba, znajomych chłopaków. O kurczę, ile tego będzie! Chyba będą się to podzielić na 2 dni. Jednego dnia będą urodziny chłopaków, a drugiego będzie impreza urodzinowa Caleba. I tak chyba zrobimy. Będzie najprościej, bo za dużo ludzi do zaproszenia będzie, wiecie? No. Trzeba będzie to jakoś poukładać wszystko.
No, a dobra. Chyba w tym momencie zakończymy ten odcinek. Czy to by się w ogóle podbiło jakkolwiek przyjaźń z tymi dzieciakami? No oczywiście, że nie. Ale dobra, będziemy jeszcze próbowali oczywiście w przyszłości. Mam nadzieję, że wam się póki co podoba seria, że chcecie dalej oglądać, przeżywać te przygody. Małe kaczuszki! Małe kaczuszki się urodziły. Jaj. Wracając, że wam się podoba. W tym odcinku to tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się niedługo oczywiście w kolejnym. Trzymajcie się ciepło. Do następnego razu. No i cześć. Myślałem, że to koza.
Igua.
Ale to pies. Walenty piosenka. No, dobra. No to trzymajcie się. No i cześć.